Cześć, witajcie na kanale Jedenastka. Dzisiaj oto zrobimy sobie drugi pack opening na tym kanale. Oczywiście, jeżeli Wam się podoba, zostawcie lajka, tutaj będzie gdzieś przycisk do subskrypcji. Oczywiście klikajcie go na dole, żeby był biały i klikajcie dzwoneczek, bo na pewno pojawi się dużo więcej materiałów. Dzisiaj ja i Marek Mostowiak będziemy otwierać tutaj nagrody za FUT Champions oraz Division Rivals.
<laughs> Tak, dzisiaj jest do trafienia naprawdę mega, mega dużo fajnych kart. Na przykład z Bundesligi mamy Sancho, Holanda, Havertza, Wernera i najpiękniejszego Polaka rodaka Roberta Lewandowskiego.
Orzeł Polski, Lewandowski, gol dla Polski. Lewandowski, Lewandowski.
Odbieramy nagrody za FUT Champions. I tak, do nocy, do rana ten oto piękny ludzik Michelin <laughs> siedział i nabijał oto tą najlepszą, najwspanialszą rangę. Gold 3 wbity, dwa piki do wyboru, to co? Piękny po jednym.
No dawaj.
Dobra, uwaga, lecimy.
I tutaj ktoś wysoki, wysoko oceniany.
Pierwszy wybór. I nie jest źle, nie jest źle, ale to nie jest to, czego byśmy chcieli.
Pizzini fajnie wygląda, naprawdę.
Pizzi, no, ale chyba wezmę tego.
O, Hakimi też. Na prawą obronę.
Wiesz co, boję się, że jak tego Hakimiego wybiorę, to ten Pizzi, znaczy jak wybierzemy Pizziego, to się pojawi znowu, bo jest z tej ligi.
Się pojawi. Mhm.
Ale nie, no dobra, 9-4, brałbym go.
No też bym wybrał.
Bo ten Hakimi mi się mimo wszystko nie przyda. Dobra, to tak, pierwszy wybór padł na Pizziego.
Dobra.
I czy jest szansa?
Lewy. Robercik.
Robert Lewandowski jest, <laughs> widzisz? Wiedziałem, <laughs> przepraszam. Wiedziałem. Ja wiem, to jest serio.
Jest kolega do składu Rafa.
No nic, no dobra, no bierz Rafę, no 9-3.
No Rafa.
Okej, no 9-4, 9-3 to nie są najgorsze piki, jakie mogły być. Nie są też najlepsze. Ale okej, dobra, odbierzemy sobie od razu też Rivalsy i otwieramy wszystkie paki. Bierzemy paki niewymienne. No tutaj nie patrzcie na dywizję i na rangę. 7 paczek do otwarcia.
Zobaczmy, czy coś będzie.
Zobaczymy. Pierwsza paczka od tych najsłabszych, co?
Mhm.
Pierwsza paczka. Piłkarze Elektrum.
I tutaj będą ekrany Łuka.
Czy będzie powoli? Czy będzie powoli?
Ojej.
Ojej. <laughs>
Zaczyna się nieciekawie, no.
Piękna historia. O, ale jest Vardy 8-5.
No, jakby to było tydzień temu, czy 2 tygodnie temu, no to...
Spoko. Ta, <laughs> dwa tygodnie. Dobra. Druga paka. Druga paka na dziś.
Proszę, tak jak ostatnio. Proszę jej. Jeden team of the season. O.
Nie, tu raczej z tego nic nie będzie.
Nie.
<laughs> Bas Dost. No nic. Dobra, ale nie złamujemy się. Nie złamujemy się.
To nawet takie były...
Początek. Początek.
Ale proszę, tam niemiecką ligą posypało, a czy tym, Niemcami posypało, przepraszam.
Dobra, 4 megapaki.
Wardę.
Leci pierwsza. Zobaczmy, co będzie w tej megapaczce. O, czekaj, czekaj, czekaj. Nie czekaj.
Dobra.
Szkoda, no.
Uwaga. Kolejna paka. Czy cokolwiek będzie?
O!
Jest walkout. Jest zwykły walkout.
Jest walkout, dobra.
Portugalia. Portugalia. Cavani.
O,
Godin. No dobra, dobra, ale czy chociaż w górę.
jest, idziemy zwyżkowo, tak.
Tak, jest
Więc jest progres, 8-8 Godin.
wymienny, więc spoko. Okej, okej.
No Maciek, tutaj musisz teraz otworzyć coś lepszego.
Tak.
Niestety w tej Fifie Maciek jest królem paczek. Takie rzeczy tam wypakował, że
Może wrzucimy parę fotek. Tu co się trafiało. No i czy podtrzymamy tą tendencję? Uwaga!
jest zwyżkowa.
Kolejna paka.
Musi być więcej niż 8-8.
Tak. Chyba będą ekrany.
O!
Yeah.
Champions League karta.
Tak jest.
Kurde, ale to nam zrobili teraz.
No myli, to myli.
Zrobili nam pranka.
Dobra, ostatnia mega paka.
O, dobra.
Piękny, lecisz z tym. Lewandowski. Nikt inny. Robert. Robert Lewandowski. Uwaga. Chyba będą ekrany.
O.
No tak średnio bym powiedział. Tak średnio bym powiedział.
No.
Mandanda? Nie.
Szkoda.
Ruffier?
Rupiera 8-4.
Ruffier.
No szkoda, no.
No. Ostatnia. Mega paczka rzadkich zawodników. 50k w paczce. Z założenia.
Dobra.
Zobaczymy co.
EA, ostatnio na filmiku daliście mi Vardy'ego Team of the Season. Dzisiaj proszę o to samo. Nie 4 tocy w paczce jednej.
Nie, nie 3, <laughs> nie 2, 1, 1.
Jeden wystarczy. Nie 3, nie 2, 1, 1, 1, ale bardzo dobry, proszę.
Ale z Bundesligi.
Tak, Götze, Lewandowski.
Jeden to z Bundesligi. Nikt tego nie ma, jest Royce. Uwaga.
Znaczy Royce, przepraszam.
Messi! Messi!
Lautaro Martineza też trafiłem, zanim otwarłem Vardy'ego, więc teraz trzeba otworzyć jakąś inną paczkę, żeby trafić kogoś lepszego.
Dobra, a, okej, okej. Jedną paczkę. Spoko. Dobra, no niestety, w paczce za 50k nie było nic ciekawego.
Jesteśmy troszeczkę zawiedzeni, no.
Ale nic. Jeszcze jest paczka z gwarantowanym zawodnikiem z Bundesligi i tam jest ostatnia szansa na pana Roberta.
Kogoś dobrego.
Także czekajcie. Tots z Bundesligi. Uwaga, co tutaj będzie? Polak, Polak Rodak, nic innego. Tylko Polak, tylko Polak.
Polska flaga, proszę. Niemiec.
Niemcy, o, Hummels.
O, Hummels. No nie jest tragicznie.
Ale też nie jest dobrze.
Jest 9-6, no cieszymy się. Widać po nas.
<laughs>